No, także, także panie Adamie, można powiedzieć, że Płock jest taką stolicą polskiej Kamasutry. No, proszę zobaczyć zresztą.
Tak, widzę.
A Kamasutrę trzeba zgłębiać, a ćwiczenie czyni mi...
Słuchaj. Mi, mistrza. Tak, tak.
Tak jest. Proszę siadać.
Y, a przepraszam, gdzie?
A chociażby tutaj.
Tak? To może ja tutaj.
Tak, proszę bardzo. Proszę bardzo, tak.
Dobrze, tak. Przepraszam.
Tak.
I pan wszystkie te pozycje ćwiczył sam, mistrzu?
No, panie Adamie, no jak sam? Z partnerkami.
O, a to tak można?
Niech pan kiedyś spróbuje, dobrze? No. No i oczywiście pan Michał znowu się spóźnia.
<laughs> Mo- może tym razem nie dojdzie.
Nie dotrze, panie Adamie. Nie dojdzie w Kamasutrze ma zupełnie inne znaczenie. Proszę o tym pamiętać, tak.
E, ten, e, dzień dobry, mistrzu.
Dzień dobry, panie Michale. Panie Michale, dziękuję za ten tytuł, ale jeszcze raz panu przypominam, że mistrzem Kamasutry był wielki Vatsyayana, a ja jestem tylko jego współczesnym interpretatorem. Bardzo dobrym, ale jednak tylko interpretatorem. No dobrze, skoro się pan upiera, proszę do mnie mówić mistrzu. A gdzie partnerka?
Annie po ostatnich zajęciach wypadł dysk, mistrzu.
Ćwiczyli państwo w domu?
Troszeczkę.
Panie Michale, prosiłem, żeby tego nie robić. Tak prosiłem, to jest niebezpieczne. Jaką pozycję? O Jezus Maria.
Połączyliśmy dwie.
No.
E, to może ja pokażę.
No.
E, tak, połączyliśmy dwie. Galopującego konia i kraba.
O ja.
Ja byłem krabem i czekałem, aż Anna przygalopuje z kuchni, prawda? Ale już przy kłusie zaczepiła kopytem o framugę, wywaliła się na pysk, no i, no i y, dysk nie wytrzymał. Ale jaja były.
No nie wątpię. Panie Michale, czy pan kiedyś widział kraba kopulującego z koniem?
Tak.
Kiedy?
Wczoraj w sypialni.
Dobrze, w takim razie czekamy już tylko na żonę pana Adama.
Dobra.
No i, no i właśnie tu mamy problem, że ona w tej chwili przesłała S M S, że jednak y, nie dojdzie.
No. Nie dotrze!
A, tak.
Panie Adamie, nie dojdzie w Kamasutrze, wiadomo jakie ma znaczenie, no.
Tak, tak.
No to mamy problem, no jednak nie da się ukryć, że Kamasutra jest sztuką kontaktu obu płci.
No.
Czyli fajrant.
Nie, nie, chwileczkę, chwileczkę. Jest sposób. Na potrzeby zajęć jeden z panów mógłby udawać kobietę.
No ja nie wiem, czy Adam się na to zgodzi.
Panowie, ja nie mogę. Ja, ja przecież mam żonę. O, pan Michał to co innego.
O.
On jest kawalerem i, i może eksperymentować. Jak to się mówi, żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz e, chłopaczek.
Pa, pa, panowie! Panowie, to jest mistyfikacja, udajemy, tak? Nikt z pana nie robi geja.
Nie no jasne, zaraz będę ćwiczył pozycję na mokrą krewetę z jakimś, że tak sobie zażartuję, innym mężczyzną i co, nikt ze mnie nie robi geja, tak? Ja się nie zgadzam.
Y, no dla mnie to też nie jest komfortowa sytuacja.
Czyli nie.
Nie.
Panowie, panowie, użyję ostatecznego argumentu.
Y, nie.
Partnerki panów zapłaciły z góry za, za każde zajęcia po sto złotych. A przypominam, że jesteśmy z Krakowa. Jaka jest decyzja?
Tak.
Tak. No. Szybciutko wybierzemy kobietę. Idą panowie do salonu kupić samochód. Macie do wyboru trzy kolory. Biały, czarny, różowy. Jaki wybieracie? Pan Adam?
Y, y, różowy. Ajajaj.
Pan Michał?
Różowy oczywiście odpada. E, wahałbym się między czarnym a białym. E, czarny jest bardziej męski, za to biały jest taki modny. No i zależne jest wszystko od marki, bo jeżeli jest czarny samochód z lusterkami takimi...
Pan Michał będzie kobietą.
Ha, ha, ha. Zygu, zygu. Ha, ha.
Dobrze. Panowie, dziś zajmiemy się bardzo męską pozycją, tak zwane wbijanie gwoździa siedząc. Panie Michale, mistyfikacja, udajemy, tak? Proszę się rozluźnić, proszę się rozluźnić. No, spokojnie. Nic się panu tam nie stanie. Dobrze, pan Adam siedzi bardzo dobrze, jest mężczyzną.
Dobrze.
Pan Michał jest kobietą, staje naprzeciw pana Adama w rozkroku, nachodzi okrakiem na pana Adama. Gdy już pan się znajduje w polu rażenia pana Adama, wbija pan gwoździa i wszyscy zadowoleni.
No. Mistrzu, ma mistrz może piersiówkę?
Proszę?
E, mistrzu, ma mistrz może piersiówkę?
O co pan mnie w ogóle pyta, panie Michale?
O piersiówkę!
Panie Michale, czy pan ze mnie robi alkoholika? Że ja w tym momencie powinienem wyjść, wstać i się obrazić. Oczywiście, że mam.
Da mistrz?
Na zajęciach nie pijemy.
Kobiecie pan chyba nie odmówi.
No dobra, podszedł mnie pan. Ale mało, bo kobiety mają słabą głowę.
Ja jestem Herod Baba.
Panie Michale, proszę bardzo, ćwiczymy.
Dobra, wstaję.
Tak. Panie Michale, czy my ćwiczymy pozycję na raka? Co pan tyłem będzie szedł? No. Piersiami do pana Adama, piersiami.
Y, przepraszam bardzo, ale ja dalej piersi nie widzę.
Dobrze.
Ty, nie podoba ci się mój bufet?
Troszkę zimny.
Pa... Panie Adamie, udajemy mistyfikację. Tak. Proszę sobie wyobrazić, tak? Co pan widzi?
Miseczkę D.
No, i bardzo dobrze. Proszę bardzo, pan Michał idzie.
Podchodzę, tak?
Tak. Panie Michale, co to jest? Charlie Chaplin? Co, laseczkę jeszcze panu dać? Co pan wyprawia, no?
Podchodzę ponętnym krokiem, tak?
Dobra, niech pan podchodzi, no.
Dobra. Nie no, ja nie dam rady!
No co się znowu stało?
Cały czas mam wrażenie, że ktoś się patrzy na moje pośladki.
Ale kto się panu patrzy?
Jakiś zboczuch.
No ale jaki zboczów, panie Michale? No przecież tu nikogo nie ma, no co? Kaloryfer się panu na tyłek gapi? Nawet nie jest nagrzany. No. Dobra, ja panu pokażę, odsuń się pan. No proszę bardzo.
Dobra.
Staję naprzeciwko pana Adama, tak? W rozkroku.
Tak.
Proszę bardzo, widzi pan mnie?
Tak.
Tak.
Widzę, lukam.
Tak. Dobra. Panie Adamie, ale może pan się chociaż rozepnie?
Ale ja y, z natury jestem taki spięty.
No tak, ale chodzi o to, żeby pan mnie jakoś zachęcił.
A.
No.
He. Mistrzu, mistrzu, ale feromony wyemitowałem.
Ty czekaj, bo to będzie mi potrzebne jeszcze. No.
Dobra, pan wyimitował, ja przyjąłem, proszę bardzo, tak? Staję w rozkroku, nachodzę na pana Adama, nachodzę śmiało, tak? Wbijam gwoździa i po sprawie, no. Więcej dystansu, panie Michale.
No jakoś między panami tego dystansu nie było widać.
Jakie gwoździe, taki dystans.
Pan, ale...
Nie dziwi nic.
Proszę bardzo, pan Michał ćwiczy. Proszę bardzo. Ja pana obserwuję, no. Śmiało, no.
Dobra, ćwiczę.
Y, to może ja się uczeszę dla pana?
Ćwiczymy.
Dobra, mistrzu. Ty, tylko jutro do mnie nie dzwoń.
A ty mnie o alimenty nie ścigaj.
Pano...
Dobra, podchodzę.
Nachodzi pan, nachodzi pan.
Idę, idę, idę.
Czemu pan tak wolno idzie?
Daleko mam! I tak, idę, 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 idę i bach!
No, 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 no.
O Jezu!
No.
Co się stało?
No jak to, co? Orgazm, no.
Nie! Dysk mi wypadł!
No! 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 No złaź ze mnie!
No ale jak przecież się nie mogę ruszyć? Panowie, ja, ja lecę, bo za piętnaście minut zaczynam drugie zajęcia. No, to do zobaczenia pojutrze. No, tak trzymać.
Co?
No!
Ja, jak to pojutrze? Mistrzu! Niechże go mistrz ze mnie zdejmie! No. I dlatego u mnie w domu gwoździe zawsze to wbija żona.
Ej! Ej! Dojdziesz?
Nie dojdę! No, no niechże dadzą coś powiedzieć. Nie dojdę! Na pewno nie dojdę! Dotrę!